Szanowni Państwo, usłyszeliśmy dźwięk syren, który osiemdziesiąt lat temu w godzinę W dał powstańcom warszawskim sygnał do patriotycznego zrywu. Dziś jest symbolem pamięci o poświęceniu Polaków walczących w tysiąc dziewięćset czterdziestym czwartym roku. Ofiara i odwaga powstańców warszawskich stały się wartościami, które tworzą naszą tożsamość narodową. Szanowni Państwo, w imieniu organizatorów dzisiejszej uroczystości, marszałka województwa kujawsko-pomorskiego pana Piotra Całbeckiego, prezydenta miasta Torunia pana Pawła Gulewskiego, dowódcy garnizonu Toruń pana pułkownika Romana Piotrowskiego oraz prezes Fundacji Generał Elżbiety Zawackiej pani Doroty Zawadzkiej-Wakarecy, witam serdecznie pod pomnikiem ku czci żołnierzy Armii Krajowej w Parku Stulecia Powrotu Torunia do wolnej Polski, gdzie za chwilę rozpocznie się uroczystość z okazji osiemdziesiątej rocznicy powstania, wybuchu Powstania Warszawskiego.
Szanowni Państwo, za chwilę nastąpi podniesienie flagi państwowej na maszt oraz zostanie odegrany hymn Rzeczypospolitej Polskiej. Podniesienia flagi państwowej na maszt dokona poczet flagowy wystawiony przez Centrum Szkolenia Artylerii i Uzbrojenia w Toruniu. Bardzo proszę wszystkich o powstanie. Panów proszę o zdjęcie nakryć głowy i zapraszam wszystkich do wspólnego odśpiewania hymnu.
Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączmy się z narodem. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączmy się z narodem. Przejdzie Wisłę, przejdzie Wartę, będzie Polakami. Dał nam przykład Bonaparte, jak zwyciężać mamy. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączmy się z narodem. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączmy się z narodem. Czarniecki do Poznania, Piłsudski w zaborze, dla ojczyzny ratowania rzucił się przez morze. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączmy się z narodem. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączmy się z narodem. Już nam ojciec do swej baśni mówi zapłakany, słuchaj jego, bo nasi ofiary mamy. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączmy się z narodem. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem
Dostojni goście, mieszkańcy i goście Grodu Kopernika, żołnierze, w imieniu organizatorów dzisiejszej uroczystości witam Państwa bardzo serdecznie na uroczystości z okazji osiemdziesiątej rocznicy wybuchu Powstania Warszawskiego. Witam serdecznie naszych toruńskich kombatantów i weteranów. Witam posła na Sejm Rzeczypospolitej Polskiej, pana Marcina Skonieczkę. Gorąco witam przybyłych na dzisiejszą uroczystość przedstawicieli duchowieństwa. Serdecznie witam przedstawicieli władz wojewódzkich, powiatowych oraz miejskich, radnych Sejmiku Województwa, Powiatu Toruńskiego oraz radnych miasta Torunia z przewodniczącym Rady Miasta panem Łukaszem Walkuszem oraz wicewojewodę kujawsko-pomorskiego pana Michała Koniucha. Gorąco witam przedstawicieli szkół i uczelni wyższych, przedstawicieli stowarzyszeń i organizacji pozarządowych, które jak co roku pamiętają o Powstaniu Warszawskim. Witam komendantów służb mundurowych Torunia i województwa kujawsko-pomorskiego oraz dowódców, komendantów, szefów i kierowników jednostek i instytucji wojskowych garnizonu Toruń. Niezmiernie miło witam harcerzy, młodzież szkolną oraz mieszkańców i gości województwa kujawsko-pomorskiego oraz miasta Torunia. Szanowni Państwo, o zabranie głosu proszę wicewojewodę kujawsko-pomorskiego, pana Michała Koniucha.